Diecie treningowej. Słowo dieta treningowa jest takie trochę łopatologiczne. O, płynie foka do mnie jakaś. Ale numer. To Wam powinienem pokazać, ale kamera jest dosyć daleko. Gdzieś tu z boku zaraz przepłynie. Foka? No. To dziwne. Dobra. Dobra, wracając do pytań. Jeżeli chodzi o... Cześć, witam w kolejnym odcinku z cyklu Zapytaj Jacka. Dzisiaj w trochę innym otoczeniu, ale jak wspominałem, chciałbym, żeby odcinki pojawiały się przynajmniej raz w tygodniu i staram się robić wszystko, żeby tych terminów dotrzymać. Ten odcinek będzie trochę inny. Spróbujmy trochę innej formuły. Postaram się odpowiedzieć na więcej niż jedno pytanie. W ostatnim czasie w cyklu Zapytaj Jacka odpowiadałem na jedno pytanie. Teraz zebrałem trochę więcej pytań, skopiowałem trochę komentarzy, które pojawiły się na Instagramie i zobaczymy, na ile uda się odpowiedzieć. Dobra, zaczynamy. Z góry przepraszam, jeżeli przekręcę czyjś nick. Czasem brzmią one naprawdę dziwnie. Nie jestem też przekonany, czy mówię do kobiety, czy też do mężczyzny, tak więc z góry przepraszam, jeżeli się pomylę, ale mam po prostu skopiowane komentarze. Mniej więcej z góry na dół. Dobra, zaczynamy. Markus Schulz. Co sądzisz o utrzymywaniu kwasowego odczynu żołądka oraz o ogólnym odkwaszaniu organizmu w diecie treningowej? Przypuszczam, że chodzi o zakwaszanie środowiska żołądka. Rzeczywiście wiele osób ma problemy z prawidłowym zakwaszeniem środowiska żołądka i są to bardzo dobre praktyki. Spożywanie na przykład octu jabłkowego albo jakiejkolwiek substancji, która ma gorzki smak, nawet kropli żołądkowych z piołunem przed posiłkiem pobudza wydzielanie soków żołądkowych i wspomaga trawienie, przede wszystkim protein. To oczywiście bardzo korzystnie wpływa na stan naszej mikroflory jelitowej, tak więc tego rodzaju zabiegi jak najbardziej polecam. Może się to odbywać przed śniadaniem, jak praktykuje to wiele osób, ale właściwie może się to odbywać również przed każdym posiłkiem. Posiłkiem zawierającym przede wszystkim proteiny. Jeżeli chodzi o drugą część Twojego pytania, co sądzę o ogólnym odkwaszaniu organizmu w diecie treningowej? To słowo dieta treningowa jest takie nie do końca może trafione.
I jeżeli chodzi o kwestię odkwaszania, rzeczywiście w mediach, zwłaszcza w ostatnim czasie jest na to bardzo duży boom, straszą nas zakwaszeniem, które kojarzy nam się z dużymi zmianami pH. Należy pamiętać, że nasz organizm przede wszystkim musi utrzymać homeostazę. Jest on kontrolowany, nasz organizm oczywiście, przez enzymy. To enzymy kontrolują funkcjonowanie w dużej mierze naszego organizmu i one funkcjonują, pracują w ściśle określonym pH. Nie ma możliwości, żeby to pH się bardzo mocno zmieniło, bo zwyczajnie kończyłoby się to dla nas śmiercią. Nasz organizm posiada naturalne bufory, które sprawiają, że to utrzymanie tego pH jest zwyczajnie możliwe. Oczywiście nasza dieta, współczesna dieta jest bardzo bogata w produkty potencjalnie zakwaszające i naszym zadaniem jest przede wszystkim dostarczenie produktów alkalizujących, ale oczywiście mam tu na myśli produkty spożywcze. W żadnym wypadku nie powinniśmy sięgać po preparaty alkalizujące, które również bardzo często są reklamowane. One mogą przynieść więcej złego niż dobrego, na przykład wpływać niekorzystnie na środowisko naszego żołądka, to o czym przed chwilą wspominałem, i w konsekwencji przyczyniać się również dalej do problemów zdrowotnych. Tak więc nie sięgamy po preparaty, zwyczajnie dodajemy do swojej diety produkty o potencjale alkalizującym. Mamy oczywiście skalę PRAL, nie musimy na jej bazie planować swojego żywienia i też nie polecam tego robić, nie polecam tak bardzo wariować na tym punkcie. Niemniej możemy do niej sięgnąć, zobaczyć, jakie produkty są alkalizujące, jakie produkty są potencjalnie zakwaszające i właściwie tyle. Oczywiście jako ciekawostkę można powiedzieć, że w dyscyplinach wytrzymałościowych czasem praktykuje się diety alkalizujące albo też preparaty alkalizujące po to, by poprawić wyniki sportowe, co niekoniecznie musi być z korzyścią dla zdrowia. Tak więc mówię to bardziej w formie ciekawostki. Ok, kolejne pytanie. Kolejne pytanie Never Give Up 061. Wszystko na temat orzechów. Które najlepsze, jeżeli chodzi o kwasy tłuszczowe? W tak krótkim materiale z całą pewnością nie da się powiedzieć wszystkiego na temat orzechów. Niemniej należałoby sobie zadać pytanie, czego od orzechów oczekujemy. Zdaję sobie sprawę, że dla wielu osób to jest jakieś źródło tłuszczu i tego w orzechach, to w orzechach przede wszystkim widzą. Jeżeli takie jest nasze podejście, czyli korzystamy z orzechów jako ze źródła tłuszczu i tych orzechów w naszej diecie jest relatywnie sporo, to powinniśmy zwrócić uwagę przede wszystkim na to, żeby nie zawierały zbyt dużo frakcji omega-6. Wiele orzechów jest bogatych w wielonienasycone kwasy tłuszczowe i tu powinniśmy zwrócić uwagę na to, by nie zawierały zbyt wielu frakcji omega-6. Innymi słowy, dobrze sprawdzą się orzechy makadamia, orzechy nerkowca, orzechy laskowe, pistacje. One będą ok, naprawdę dobrym rozwiązaniem. Natomiast to nie jest tak, że nie możemy spożyć innych orzechów, na przykład orzechów włoskich, tak?
One mogą się pojawić, natomiast tak jak powiedziałem, jeżeli stanowią główne źródło tłuszczu w naszej diecie, dobrze byłoby gdzieś tam zerknąć, czy nie zawierają zbyt dużo właśnie frakcji omega-6. Oczywiście należy pamiętać, że orzechy to nie są tylko kwasy tłuszczowe, to nie są tylko frakcje tłuszczowe. Może być na przykład tak, że ktoś szuka dobrego źródła selenu i na przykład postawi na orzechy brazylijskie. Ok, też jest to fantastyczne rozwiązanie. I dodam jeszcze, że orzechy zawsze będą lepszym rozwiązaniem, albo prawie zawsze będą lepszym rozwiązaniem niż na przykład oleje robione na bazie orzechów, czy też mąki robione na bazie orzechów. Pamiętamy o tym, że większość orzechów jest bogatych w wielonienasycone kwasy tłuszczowe, a te z kolei są dosyć wrażliwe, na przykład na działanie promieni słonecznych. Generalnie wrażliwe są na działanie wielu czynników. Dosyć łatwo ulegają utlenieniu. Kiedy takie orzechy zmielimy na mąkę, kiedy pozyskamy albo przetworzymy je na olej, to ryzyko utleniania jest większe. Tak więc jeżeli mamy do wyboru korzystanie z orzechów albo z oleju, zawsze będzie lepiej nam skorzystać, albo prawie zawsze będzie nam lepiej skorzystać z orzechów. Nie dotyczy to na przykład, nie wiem, mąki kokosowej, kokosa i mąki z niej robionej. Tutaj tych frakcji wielonienasyconych nie ma zbyt wiele, więc automatycznie to ryzyko utleniania jest znacznie, znacznie mniejsze. Ok. Tyle jeżeli chodzi o kolejne pytanie. Co mamy dalej? Skóra. Panie Jacku, jakie przyprawy są dobre przy aktywnym trybie życia? Nie ma odpowiedzi na to pytanie. Przyprawy oczywiście poza walorami smakowymi mogą nam naprawdę sporo zaoferować. I pytanie jest, powinno być, czego od tych przypraw oczekujemy. Takie pytanie powinniśmy sobie zadać. Dla jednych osób może to być cynamon, taką idealną przyprawą, dla innych, nie wiem, ostra papryka. Tak więc, jakby tak jak powiedziałem, nie ma jednej uniwersalnej przyprawy, a mówienie, opisywanie wszystkich przypraw trochę mija się z celem, bo znowuż materiał byłby bardzo, bardzo długi i właściwie chyba nie dałoby się tego zrobić. Więc może trochę odwrócę to i powiem, jaką ja wybrałbym przyprawę dla siebie, gdybym mógł wybrać tylko jedną przyprawę, gdybym mógł stosować tylko jedną przyprawę. To zapewne byłaby to kurkuma. Ze względu, może niekoniecznie w tym momencie na walory smakowe, to odsuwam na bok, ale ze względu na takie oddziaływanie, bardzo szerokie spektrum oddziaływania prozdrowotnego i korzystny wpływ na układ immunologiczny i silne działanie przeciwzapalne. Jest też bardzo, bardzo dobrym antyoksydantem kurkuma, a właściwie kurkumina, która w kurkumie się znajduje. Problem polega na tym, że biodostępność kurkuminy jest dosyć niska. Natomiast możemy ją znacznie podwyższyć przez połączenie kurkuminy z piperyną, czyli na przykład z czarnym pieprzem. I tu jako ciekawostkę podpowiem, że jeżeli zależy nam na korzystnym wpływie kurkumy, a właściwie kurkuminy na nasz przewód pokarmowy, na naszą mikrobiotę, to nie musimy obawiać się tego problemu, nie musimy zawracać sobie głowy z tym problemem biodostępności. Tutaj on właściwie nie istnieje, więc jeżeli chodzi o wpływ na przewód pokarmowy, zwyczajnie możemy to gdzieś odsunąć na bok. Niemniej dla mnie byłaby to kurkuma, ale oczywiście nie jest to przyprawa idealna i nie oferuje wszystkiego, tak więc poza walorami smakowymi Powinniśmy sobie, tak jak powiedziałem, zadać pytanie, czego tak naprawdę od przypraw oczekujemy. Ok, kolejne pytanie. Krishnachtu. Omega-3, tran, czy warto omega-3 i tran, czy warto suplementować? Przeczytałem to jako całość, bo tak mam skopiowane. Tak, uważam, że w większości przypadków tak, że to jest jeden z tych suplementów, które bardzo często dobrze, żeby znalazł się w tym arsenale suplementacyjnym, który zamierzamy gdzieś tam wprowadzać. Wynika to z faktu, że trudno jest nam dostarczyć odpowiedniej ilości frakcji EPA i DHA. Bardzo często jest nam trudno to zrobić. Należy pamiętać, że jeżeli mówimy o kwasach omega-3 i mamy na myśli źródła roślinne, bo ktoś na przykład spożywa siemię lniane, olej lniany czy olej rzepakowy, to tu może się bardzo istotny problem pojawić z dostarczeniem frakcji EPA i DHA, bo ich konwersja, stopień konwersji w naszym organizmie właśnie do frakcji EPA i DHA jest bardzo, bardzo niski. Więc powinniśmy korzystać przede wszystkim ze źródeł zwierzęcych, jeżeli mamy na myśli omega-3, szeroko pojęte omega-3. Natomiast tutaj też pojawia się pewien problem, mianowicie rozwój cywilizacyjny sprawia, że no, trudno nam jest tak naprawdę powiedzieć, jaka jest zawartość kwasów omega-3 w mięsie, które spożywamy, ponieważ wpływ ma na to wiele czynników, między innymi to, czym dane zwierzę było karmione. Na to nie mamy wpływu, to jest jakaś naturalna kolej rzeczy, niestety naturalna kolej rzeczy. Kiedy pojawia się rozwój cywilizacyjny, to niestety jakość żywności bardzo mocno spada. Nie jesteśmy w stanie tego kontrolować, nie mamy na to dużego wpływu. I te braki, te niedobory albo problemy z dostarczeniem odpowiedniej ilości frakcji EPA i DHA są nagminne. Oczywiście, jeżeli ktoś ma bardzo dobrze dopiętą dietę, to wtedy nie musi korzystać z tranu czy z kwasów omega-3. Natomiast w świetnej większości przypadków uważam, że może to być naprawdę dobre rozwiązanie. I tutaj też jako jeszcze jeden problem się pojawia, może w ten sposób, niekoniecznie jest ciekawostka, ale jeszcze jeden problem się pojawia. Mianowicie pamiętamy o tym, że kwasy omega-3 należą do frakcji wielonienasyconych. Łatwo one ulegają utlenieniu. I ów problem polega na tym, że często może się okazać, że to, co my kupujemy w postaci tranu czy w postaci kwasów omega-3 w sklepie, już zawiera frakcje utlenione. Czyli niekoniecznie jest tym, czego byśmy oczekiwali, że znajdzie się w tej butelce czy też w tej kapsułce. Swoją drogą bardzo niedawno pojawiły się ciekawe badania prowadzone w Stanach Zjednoczonych, które oceniały zawartość frakcji utlenionych w popularnych, najpopularniejszych preparatach omega-3 właśnie w Stanach Zjednoczonych. Niestety te wyniki nie były zbyt dobre. To, co mogę doradzić, to jeżeli sięgacie po tran, kupujecie tran, zadbajcie o to, żeby był w ciemnej butelce. Jeżeli kupujecie kwas omega-3 gdzieś tam w kapsułkach, też można znaleźć takie, które znajdują się w ciemnej kapsułce. To jakieś bardzo ogólne wskazówki, nie będę tutaj podał jakichś konkretnych firm. Niemniej warto to mieć z tyłu głowy, że nie zawsze to, co kupujemy, jest tym, co nam się wydaje. Ale generalnie kwasy omega-3 i tran w świetnej większości przypadków albo w świetnej mierze uważam, że mogą być naprawdę dobrym suplementem. I warto na nie postawić. Na pewno będą lepsze niż wszelkie przedtreningówki. Ok, kolejne pytanie. Czy progres w objętości treningowej może być dokonywany w okresie przetrenowania? Nie. Nie ma takiej możliwości. Jakby brak progresu, kiedy mamy gdzieś tam ustawioną periodyzację wysiłku i widzimy, że nie mamy progresu, że nie notujemy progresu, to może być jeden z objawów przetrenowania. Możemy też odwrócić, kiedy jesteśmy przetrenowani, to progresowanie w wysiłku, czy to objętością, było pytanie o objętość, więc generalnie zatrzymajmy się na tej objętości. Objętością wysiłku będzie praktycznie niemożliwe. Oczywiście chwilowa taka sytuacja może się zdarzyć, bo na przykład facet zobaczy fajną dziewczynę na siłowni i wykrzesa z siebie trochę więcej, tak? Albo będzie na zawodach, tak? I ta presja, ta rywalizacja sprawi, że wykrzesa z siebie trochę więcej, ale takie progresowanie w dłuższym wymiarze czasowym jest niemożliwe. Należy zrobić roztrenowanie i wrócić do treningów, zregenerować organizm. O, w ten sposób. Roztrenowanie jest jednym z elementów, który na tę regenerację może wpłynąć. Ale pamiętajmy o tym, że przetrenowanie nie powstaje tylko z tytułu samego treningu. Bardzo często wpływ ma na to wiele innych dodatkowych czynników, takich jak stres, takich jak nieregularny tryb życia, takich jak inna aktywność, która nie jest związana z treningiem, a której może pojawiło się więcej, takich jak na przykład zbyt niska ilość spożywanych kalorii, takich jak też błędy w diecie, na przykład spożywanie dużej ilości produktów o charakterze prozapalnym. To wszystko składa się do kupy i to wszystko sprawia, że nasz organizm zaczyna źle funkcjonować, albo inaczej, nie radzi sobie z regeneracją. My to tak kolokwialnie trochę mówimy, nie radzi sobie z regeneracją, ale chodzi nam o zmiany, które w organizmie generalnie następują. Oczywiście wysiłek fizyczny, trening jest tu czynnikiem bardzo istotnym, ale nie jedynym. I proces regeneracji to nie jest tylko roztrenowanie, to nie jest tylko zmniejszenie ilości, powiedzmy, treningowej na jakiś czas. To jest również zadbanie o te inne elementy. Jeżeli mamy możliwość w jakiś sposób odpocząć, zrelaksować się, nie myśleć o czynnikach stresowych, trochę się od nich oderwać, jak najbardziej będzie to świetna opcja. Bardziej regularnie sypiać, więcej sypiać, może wprowadzić odpowiednie zmiany w żywieniu. To ta ocena tego przetrenowania to, jak wspomniałem, może opierać się właśnie o nasze wyniki sportowe, które gdzieś tam zaczynamy notować, ale może też opierać się i powinna się opierać o więcej czynników. O to, jak my się czujemy, o te zmiany, które w naszym trybie życia być może w ostatnim czasie nastąpiły, bo być może ktoś ma więcej stresu, bo być może ktoś w pracy musi zostać dłużej, a ta praca ma charakter fizyczny, bo być może ktoś musi pracować po nocach, nie sypia regularnie, zaburza wydzielanie melatoniny, ogląda telewizor przed snem, zaburza wydzielanie melatoniny, zaburza rytm dobowy, pojawiły się niekorzystne zmiany w diecie. Powinniśmy szereg tych czynników ocenić, spojrzeć na nie tak, w taki trochę holistyczny sposób. Jest też kilka prostych testów. Ja nie będę ich tutaj jakoś mocno omawiał, być może przygotuję materiał na temat regeneracji, zarówno z punktu widzenia aktywności, jak i tych innych dodatkowych czynników. Ale należy pamiętać, że są też proste testy, które nie są testami laboratoryjnymi, ale które potrafią nam co nieco powiedzieć, na przykład test zarysowania skóry, czy test reakcji ortostatycznej, kiedy przechodzimy z pozycji leżącej do pozycji pionowej, spionizowaną pozycję przyjmujemy i mierzymy zmiany tętna. Możemy również mierzyć temperaturę ciała na przestrzeni pewnego czasu i na tej podstawie oceniać, w jakim stanie, w jakiej kondycji jest nasz organizm, czy nie jest czasem przetrenowany. Oczywiście to jest tylko jedna z kolejnych wskazówek, a powinniśmy zebrać to do kupy i gdzieś tam dopiero na tej podstawie wyciągnąć stosowne wnioski co do ewentualnego przetrenowania naszego organizmu. Niemniej notowanie progresu treningowego w okresie przetrenowania jest właściwie niemożliwe. Ok. Kolejne pytanie. Tomek RTA. Cześć, chciałbym zadać pytanie na temat jajek. Słyszy się wiele o tym, że nie powinno się ich wiele chyba jeść, a jest ich sporo w posiłku, który ma uzupełniać porcję białka. Podobno szkodzą płodności i mają na nas negatywny wpływ. Nie chcę się rozpisywać. Mam nadzieję, że wyrazisz swoją konstruktywną opinię. Wybaczcie, czytam komentarze takie jak są. <clears throat> Więc nie, jajka nie wpływają negatywnie na płodność. Generalnie jest to produkt zdrowy. Nie ma jakiegoś specjalnego limitu, którego powinniśmy się obawiać. Nie ma takiej wartości, której powinniśmy szukać, że jest to powiedzmy, nie wiem, 2 albo 3 jajka w tygodniu. Niemniej, mimo tego świetnego, prozdrowotnych czynników albo prozdrowotnych walorów, które oferują nam jajka, powinniśmy pamiętać, że jest to produkt mocno alergizujący i polecałbym nie stosować ich codziennie przez długi czas. To jest bardzo modne w ostatnim czasie i całkiem okej, takie śniadania, gdzie spożywamy na przykład jajka na śniadanie. Wygodna forma, fajne śniadanie, ale pamiętajcie o tym, żeby je od czasu do czasu zmieniać, żeby nie stosować takiego śniadania przez 6 czy 7 miesięcy, bo nawet jeżeli nie mamy reakcji alergicznej, jeżeli nasz organizm nie ma alergii na jaja, to kiedy jest wystawiony na działanie, kolokwialnie teraz bardzo rzecz ujmuję, działanie silnego alergenu w postaci chociażby jajek regularnie, przez długi czas, to ta reakcja alergiczna może się pojawić. Tak więc urozmaicajcie swoją dietę i od czasu do czasu po prostu wyłącznie je ze swojego jadłospisu. Okej, ale nie musimy się jako tak obawiać, ponieważ jest to bardzo, <clears throat> bardzo dobry produkt. Zaliczyłbym go wręcz do produktów klasy superfoods, czyli tych o szczególnych właściwościach prozdrowotnych. Okej, dobra, może jeszcze ze dwa pytania. Szczepan 2221. Czy więcej jak 30 gramów białka w posiłku to już za dużo? Przykładowo dla osoby 80-kilogramowej.
Które zostanie wykorzystane na przykład na tkankę tłuszczową. <laughs> Wybaczcie, czytam tak jak jest. Czy można śmiało jeść więcej, 50-60 gramów na posiłek i nie zostanie one zmarnowane? Myślę, że generalnie rozumiecie kontekst. Ja zrozumiałem kontekst, więc postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Nie, nie ma jednej wartości magicznej białka, którą możemy spożyć w posiłku. Albo nie możemy powiedzieć, ok, powyżej tej wartości organizm nagle zacznie marnować to białko. Zależy to od wielu czynników, od rodzaju protein, od stanu, w jakim nasz organizm się znajduje i od wielu innych dodatkowych, którymi nie ma sensu sobie teraz zawracać głowy. Z całą pewnością nie jest to 30 gramów. Jeżeli chcesz spożywać w posiłku więcej, możesz to robić. I nie ma tutaj szczególnych obaw. Dobrym przykładem są chociażby diety IF, kiedy bardzo często w posiłku znajduje się więcej protein. Ale są też stosowne badania. Między innymi było swego czasu prowadzone takie badanie na kobietach, które podzielono na dwie grupy. W grupie pierwszej podawano 1,7 grama białka na kilogram masy ciała w jednym posiłku, a w grupie drugiej podzielono tę ilość protein na 4 posiłki. I okazało się, że nie było żadnych różnic, jeżeli chodzi o bilans azotowy albo o katabolizm mięśniowy. Tak więc nie ma sensu się tutaj tym specjalnie przejmować i można właściwie w posiłku umieścić, no, powiedziałbym, dowolną ilość protein. Ale należy też pamiętać, że nadmiar kalorii u zdrowej osoby będzie się w większości przypadków odkładał w postaci tkanki tłuszczowej. I dotyczy to również makroskładników. Oczywiście tu moglibyśmy dyskutować, moglibyśmy wyciągnąć pewne niuanse, niemniej, jeżeli spojrzymy na to z punktu widzenia kaloryczności i mówimy o zdrowej osobie, to nadmiar kalorii będzie się odkładał się w postaci tkanki tłuszczowej. Ale jeżeli chodzi o ilość białka w jednym posiłku, można to analizować z punktu widzenia progu leucynowego, a ten wskaźnik jest trochę inny i nie byłby odpowiedzią na Twoje pytanie. Odpowiedź na Twoje pytanie jest bardzo prosta. Nie, nie ma takiej magicznej wartości, jeżeli dla Ciebie optymalną albo optymalnym posiłkiem jest taki, który zawiera 50 albo 60 gramów protein, ok, możesz się tego trzymać i nie musisz się przejmować. Ok. Ostatnie pytanie, może dwa. Tasmai 77. Czy da się naturalnie utrzymywać niski poziom około 10% tkanki tłuszczowej przez większość roku? Jak odbija się to na ogólnie na zdrowiu i czy trzeba być uwarunkowanym do tego genetycznie? Czy każdy może zejść do niskiego poziomu tkanki tłuszczowej i go utrzymywać? Tak, w pewnym sensie jest to uwarunkowane genetycznie. Pewne osoby swoje optimum mają niżej i może to być wartość powiedzmy 10% i one generalnie nie będą miały dużych problemów z utrzymywaniem takiego poziomu tkanki tłuszczowej, natomiast prawdopodobnie będą miały problemy z przybieraniem na wadze. Inne osoby z kolei to optimum, taką strefę komfortu, kolokwialnie rzecz ujmując, będą miały nieco wyżej, powiedzmy będzie to 15-16% i u takich osób przebywanie przez cały rok albo utrzymywanie formy na poziomie 8, 9 czy 10% tkanki tłuszczowej będzie problematyczne i może też niekorzystnie wpływać chociażby na zdrowie, tak, na samopoczucie z całą pewnością. Więc jest to kwestia indywidualna w dużej mierze. Należy pamiętać, że mówimy teraz z całą pewnością o mężczyznach. Kobiety przy takim poziomie, nie mam w ogóle mowy, żeby kobiety funkcjonowały przy takim poziomie tkanki tłuszczowej. To jest, nie. Mówimy o mężczyznach. Kobiety też oczywiście mogą mieć swoje optimum, dla jednych będzie to nieco niższy poziom, dla innych będzie to nieco wyższy poziom. Ale odpowiadając na Twoje pytanie, tak, jeżeli mówimy o takich okolicy 10% tkanki tłuszczowej, tak, ale z całą pewnością nie dla każdego. Okej, tyle. Słynne niekorzystne połączenie ogórka z pomidorem. Fakt czy mit? Marek Michalski. Marku, fakt. To znaczy ogórek rzeczywiście zawiera askorbinazę, która powoduje, niszczy naszą witaminę C, niszczy kwas askorbinowy, który znajduje się w pomidorze. Ale prawda jest taka, że w tym pomidorze tej witaminy C jest tyle, co kot napłakał, więc zupełnie nie należy się tym przejmować. Jeżeli lubisz połączenie ogórka z pomidorem, śmiało możesz takie połączenie stosować i nie zawracać sobie tym głowy. To jest liczenie rzodkiewek, to jest myślenie o pierdołach. Tak więc nie szukajmy sensacji w takich połączeniach i jeżeli nam one odpowiadają, to zwyczajnie je spożywajmy. Co więcej, jeżeli ktoś już bardzo tak precyzyjnie do tego podchodzi, bardzo dba o takie szczegóły, to należy pamiętać, że jest to oddziaływanie enzymatyczne, więc do takiej sałatki, zakładając, że to jest sałatka połączenia ogórka z pomidorem, wystarczy dodać trochę octu albo trochę soku z cytryny, zmieni się pH i askorbinaza przestanie być aktywna i automatycznie będziemy mogli korzystać z tej niewielkiej ilości kwasu askorbinowego, czyli witaminy C, który znajduje się chociażby w pomidorze. Ok, krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Nie zawracajmy sobie głowy pierdołami. Mamy takie tendencje do szukania jakichś sensacji i skupiania swojej uwagi na tym. Nie, skupmy się raczej na jakichś tam fundamentach, bo to jest znacznie, znacznie ważniejsze. Ok, ostatnie pytanie. Pojawiło się dużo pytań dotyczących kwestii treningowych, rozgrzewki, jakichś tam ćwiczeń związanych ze stretchingiem, z mobilnością itd., itd. Szykuję takie materiały, one gdzieś tam już są nagrywane. Prawdopodobnie będą się regularnie pojawiały w formie krótszej, na przykład na Instagramie. Nie wiem, czy będzie to jeden dłuższy materiał, ale regularnie myślę, że w całkiem fajnej, całkiem przyzwoitej formie już niebawem zaczną się pojawiać, między innymi na Instagramie, tak więc tam Was odsyłam. No bo takie rzeczy trzeba pokazać, trudno o nich gdzieś tutaj opowiadać, tak jak w tym momencie siedzę sobie na ławce i odpowiadam na Wasze pytania, takie, które nie wymagają jakiegoś specjalnej prezentacji, specjalnego pokazu. Niemniej realizuję coś takiego, więc odrobina cierpliwości i zaglądajcie między innymi na mój kanał na Instagramie. I ostatnie pytanie. Właściwie jest tu kilka takich, które łączą się w pewną całość. Fit grzywka, reverse diet, czy ciągnąć dłużej, czy kończyć w ciągu 4-6 tygodni, jak coraz więcej trenerów poleca. Rotację węglanami na rewersie, jak to widzisz? I tu jest kolejne pytanie, które zadał prefabrykat z piasku odnośnie tego, jak wyjść z deficytu, który trwał 6 tygodni, dosyć dużego deficytu. Więc <clears throat> kwestię reverse diet poruszałem w wejściu na żywo na Instagramie.
No ale prawdopodobnie nie ma, to już nie istnieje. Kto słyszał, ten słyszał. Ja pokrótce co nieco opowiem. Generalnie wszystko zależy od tego, jak była przeprowadzona nasza redukcja. Jeżeli przeprowadziliśmy ją w sposób prawidłowy, jeżeli nie robiliśmy bardzo dużego deficytu kalorycznego, jeżeli wprowadzaliśmy okresowe zwiększanie spożycia kalorii, jeżeli dodawaliśmy inne elementy, jak na przykład rotacje makroskładnikowe. Innymi słowy, jeżeli nasza redukcja była przemyślana, a w idealnym przypadku nie trwała specjalnie długo, to możemy stopniowo dodawać kalorii i stopniowo wchodzić do dodatniego bilansu kalorycznego, czy też dążyć do diety izokalorycznej. I może to być wyciągnięte w czasie. Natomiast jeżeli ktoś przeprowadził tę redukcję w sposób błędny, bo na przykład miał bardzo duży deficyt kaloryczny, bo na przykład było to podejście liniowe, które u niewielu osób będzie się dobrze sprawdzało. Innymi słowy, przeprowadziliśmy redukcję w taki sposób, że doszło do niekorzystnych zmian metabolicznych, bo o to właściwie chodzi. Niekorzystnych zmian metabolicznych w obrębie chociażby hormonów tarczycy, leptyny itd., itd. Wprowadziliśmy kolokwialnie i w bardzo dużym uproszczeniu nasz organizm w taką depresję metaboliczną, to reverse diet tych zmian nie będzie zbyt, zbyt szybko odwracał, bo te niekorzystne zmiany w naszym organizmie wynikają przede wszystkim z deficytu kalorycznego. Jeżeli my będziemy stopniowo dawali kalorii po 2 czy 5% co tydzień, to może się okazać, że do diety izokalorycznej dojdziemy po 12, 14 czy 16 tygodniach, co oznacza, że przez te 12, 14 czy 16 tygodni cały czas nasz organizm będzie w takiej depresji metabolicznej. Nie będziemy odwracali niekorzystnych zmian. Więc tutaj szybkie dodanie kalorii albo szybsze dodanie kalorii może być jak najbardziej dobrym rozwiązaniem i ja jestem zwolennikiem takiego szybkiego dodawania kalorii. Oczywiście może nie z dnia na dzień przechodzenie do diety izokalorycznej czy do dodatniego bilansu kalorycznego, ale można to robić w sposób schodkowy. Postaram się pokazać Wam tutaj to na jakimś wykresie, czyli zwiększam swoje spożycie kalorii powiedzmy o 5 czy o 10% na kilka dni, później robię wyraźny schodek, ale tylko na 1-2 dni i wracam do troszkę niższej wartości kalorycznej, jednak wyższej niż tej, która była przed tym schodkiem. I w ten sposób relatywnie szybko jestem w stanie zwiększyć kaloryczność swojego jadłospisu. I tutaj nie ma się co zastanawiać albo obawiać zalewania, jak to ludzie mówią i tak dalej. To jest znowuż pierdoła, bo chodzi o to, żeby przywrócić prawidłowe funkcjonowanie organizmu. Funkcjonowanie organizmu, które zostało zepsute przez deficyt kaloryczny, przez źle przeprowadzoną redukcję. Kobiety są bardziej narażone na tego rodzaju zmiany. U mężczyzn oczywiście one też mogą wystąpić, niemniej u kobiet zdarzają się one znacznie częściej. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób była przeprowadzona redukcja i wszystko też zależy od tego, o jakim organizmie mówimy, ponieważ jedne osoby będą miały większe tendencje do niekorzystnych zmian, inne nieco mniejsze.
Ale tak jak powiedziałem, reverse diet może mieć swoje zastosowanie, ale bardzo często uważam, że należy to zrobić w trochę inny sposób, niekoniecznie taki, jak podają te typowe szablony reverse diet. Ok, tyle. Dużo pytań chyba, dużo odpowiedzi. Nie wiem, nie liczyłem ich. Jest ich tu więcej, ale nie będę już się nad nimi dzisiaj pochylał. Pochylę się nad tymi albo nad innymi w jednym z kolejnych odcinków. Was oczywiście zachęcam do zadawania kolejnych pytań w komentarzu pod tym materiałem wideo oraz pod stosownymi postami na Instagramie i na Facebooku. Nie wiem, czy taka forma długa z odpowiedzią na wiele pytań Wam się spodoba. Zobaczymy. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam. Cześć.